Cześć, witajcie, ja jestem Natek i w tym filmie zwiedzę tą, tą najnowszą mapę w BeamngDrive, co się nazywa GRIDMAP, i na tej nowej mapie jest jedenaście miejsc różnych do testowania pojazdów. Żeby się poruszać pomiędzy tymi wszystkimi miejscami, mam o, tak, mam o takie oto autko i to autko jedzie szybciej niż normalne. Jak teraz widzicie. To to miejsce, tak się nazywa po angielsku to, co tutaj piszę. I, i są tu takie, takie rury. I spróbujmy tutaj troszkę pojeździć. No to dobra, jedziemy dalej. Zobaczmy. Tutaj jest, tutaj jest ściana. Ale tutaj, da, ale tutaj dalej widziałem, że, że będzie coś fajniejszego. Chyba. No tutaj na górze jest coś. No to pojedźmy tutaj na górę. Dobra, jestem. Teraz zobaczmy, co tutaj znajdę. Tu jest jakiś zakręt znowu. I tutaj jest jakaś dziura. Patrz. O. Dobra, zaraz tam pojadę. Zaraz zmienię sobie kamerę na taką. Dobra, jestem już tam na, jestem już na dole. No i jedziemy teraz tutaj da- dalej. No zobaczmy, tutaj jest znowu takie coś. O, o, nie, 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 nie. Wow, kółko. I tutaj jest, te, tutaj też jest coś. Zobaczmy. No to to jest bardzo fajne, ale zobaczmy, co jeszcze tutaj zna- znajdziemy. Dobra, no to jestem już na górze tego budynku. Tutaj jest o takie... Tutaj jest jakaś taka górka. Zobaczmy. Nie chciałbym spaść, nie, nie, nie. No. Jest tutaj taka jakaś platforma. No, no to zjedźmy teraz y, po tym zjeździe. I tutaj po prawo widzę skocznię. No to skoczmy na tej skoczni i zobaczymy, gdzie wylądujemy. No, i znowu na, na tej platformie jesteśmy. No tak. No to... No to tu jest takie coś widzę. Do dojeżdż- dojeżdżenia po ścianach.
No to to pierwsze miejsce jest naprawdę fajne. No to teraz wróćmy się do mojego, mojego auta, żeby pojechać do następnego miejsca. I tutaj jak jadę, to widzę, że te, jakieś są takie słupki. A tu, tutaj jest moje auto. No dookoła tych y, miejsc są także różne inne losowe rzeczy. Jak tu, jak tutaj widać, jest, jest tam daleko jakaś piramida. Jest tutaj jakieś takie inne, jest tutaj jakiś taki, jakiś taki plusik. No i tu jest naprawdę dużo różnych fajnych rzeczy dookoła, czym się można pobawić. No to teraz pojedźmy do następnego miejsca. I następne miejsce to jest, to, to tutaj jest nazwa po angielsku. Się wam pewnie teraz wyświetli, wyświetla też nazwa po polsku. No to, to ja myślę, że z tamtej strony jest, ja myślę, że to z tamtej strony się zaczyna. No to pojedźmy tam. No to tutaj jest takie oto miejsce do ścigania się. Jak widać, jest tutaj mój przeciwnik. Teraz światła. Jedziemy! Jestem szybszy. No to dobra, no to... To jak widać, chyba ja tutaj wygram. No to pojedźmy teraz do następnego miejsca. Jest tutaj bliziutko. Zobaczmy. No, tutaj tam dalej widzę, że są jakieś skocznie. Ale to miejsce się na nazywa tak jak tutaj piszę. Po polsku, tu, po polsku też wam się pokazuje. Ja najpierw sprawdzę te górki, co są tutaj. I to się bardziej odbija chyba. To chyba jest... No to jest mokre. No bardzo możliwe, że to jest mokre. Jedziemy. No, miał, no, miałem rację, to jest y, mokre. I właśnie jakoś wjechałem tutaj pod górkę. Ej. Silnik, nie, nie! Zjeżdżam! Czemu nie startuje silnik? Nie! Ręczny. Wy, wy to słyszycie? Mój silnik nie, mo nie może wystartować.
Włączmy i wyłączmy. Nie. Silnik nie startuje. Ja myślę, że będę musiał sobie nowe auto znaleźć. No to niech tamto auto próbuje się włączyć. Cały czas robi ten dźwięk włączania się. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale możliwe. No to zobaczymy, jak to auto sobie, sobie tutaj poradzi. Dobra. No to temu aucie się to udało bez problemu. Jeszcze tutaj jest y, taka trasa do jeżdżenia. Ojej, nie, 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 nie. No to zobaczmy. Moje auto wjechało na samą górę. To chyba znaczy, że auto jest naprawdę, że auto nie jest najgorsze. Ciekawe, po co są tutaj te trzy drogi. Wydaje mi się, że to jest właśnie to. To jest miejsce do driftowania. Jak widać, tym autem chyba się nie da driftować zbyt dobrze. Wróćmy się do naszego auta. Miejmy nadzieję, że już wystartowało. I nie. Niestety nie wystartowało. Zrestartujmy auto i pojedźmy do następnego miejsca. No to następne miejsce się nazywa Ściana Śmierci. Ja myślę, że to auto się tutaj nada perfekcyjnie. No to tutaj jest, tutaj jest jedna taka dziura i jedna, jedna taka górka. No to zjedźmy tutaj na dół i tutaj chodzi o to, żeby jeździć po ścianach. Jak widać, właśnie to robię i można także stąd wyjechać. Nie, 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 nie. No, jedziemy po ścianach. No taka kamera, myślę, będzie, będzie więcej, więcej, będzie więcej widać. Jedziemy i lądujemy. No to zaraz tutaj pojedźmy do następnego miejsca i tutaj to jest. A teraz widzicie nazwę po angielsku i po polsku też. No to ja myślę, że tutaj będę jechać o tym autem. No to zobaczmy. Ja myślę, że sobie tutaj zmienię taką kamerę. Ja spadłem. Jak pewnie wiecie z innego mojego odcinku, nie jestem, nie jestem ekspertem w, na takich trasach, ale mogę spróbować jeszcze raz. Razem skręcę tutaj w drugą stronę. No to jedziemy.
No, to jest dość trudne niestety. Ale ja i tak wam mogę pokazać to, bo nie muszę autem jechać. No to tutaj jest... Tutaj są takie zakręty. Tutaj są jakieś takie klocki. Jest takie kółeczko nawet. No to jestem już w następnym miejscu i to miejsce się na, nazywa typy terenu. I e, mi się wydaje, że to jest piasek, jeżeli się nie mylę. No to jeszcze tutaj jest błoto. Tutaj jest jeszcze chyba jakiś inny typ piasku. Yy, tutaj jest śnieg chyba, albo lód. Tutaj naprawdę ślizgam. No, raczej lód. Tu jest, tutaj jest trawa. Tutaj są kamienie. Tutaj jest chyba ulica. Tutaj jest, są jakieś cegiełki ułożone. I tutaj, tutaj jak widzę, są różne głębokości tej wody. Ale, ale obawiam się, że moje auto za bardzo tego tutaj nie przeżyje. Tak? Silnik się zepsuł. No to tutaj jeszcze są, są te typy, są te typy dróg, co były tam, tylko tutaj jedynie wody chyba nie widzę. No to teraz sobie tutaj na górę wjadę. I tutaj można przetestować, pod jak stromo auto może jechać. Jak widać, moje auto zatrzymało się na, na, na sześćdziesięciu stopniach. Zobaczę, jak teraz, jak wysoko teraz uda mi się wjechać. Jak widać, zatrzymałem się na przejściu z pięćdziesiątego do sześćdziesiątego. No, no to tutaj są skocznie. Naprawdę bardzo wysoko się na nich skacze. No to jest tutaj także jakieś takie... Tutaj jest jeszcze jakaś taka skocznia. To miejsce się po prostu nazywa destrukcja. Można skakać swoim autem i je niszczyć przy okazji. I tutaj, o tutaj są różne takie fajne miejsca do niszczenia aut. Na przykład tutaj jest coś takiego. Jeszcze tutaj jest taka kulka. A nie mamy czasu tu wszystkiego tego testować, bo już film trwa dwadzieścia minut, ale niektóre z tego przetestuję. Jeżeli chcecie zniszczyć swoje auto, To najbardziej, to chyba polecam to najbardziej. <laughs> Jest chyba, to jest chyba na, najlepsze. I tutaj, tutaj jest kolejne, tutaj jest kolejne miejsce o nazwie rzeki. No, no to tutaj są rzeki i te, i te rzeki ma, mają różną głębokość, ale i także mają różną prędkość. Jeżeli ja na przykład sobie tutaj wjadę tym autem, żeby się silnik nie zepsuł. Jak widać, ta, ta rzeka za bardzo nie pcha mojego auta. Spróbujmy z następną rzeką. Jest tutaj. Ta rzeka też za bardzo nie może pchać mojego auta. Bo także nie może pchać mojego auta. I teraz spróbujmy ostatnią rzekę. Mam nadzieję, że to będzie umiało pchnąć nasze auto. Ta rzeka pcha nasze auto. No to to miejsce się nazywa Offroad. I tak myślę, że mam do tego perfekcyjne auto. No to zobaczmy. Dlaczego to auto tak driftuje? Dobra. No to tutaj, no to tutaj są różne takie typy. Tutaj są różne typy ziemi i różne problemy, w które można natrafić, jak się jedzie off-road. To je, to jest błoto, są górki, to jest naprawdę fajne według mnie. No to tutaj są jakieś kulki, po których można je jechać. Więcej kulek. Jeszcze więcej kulek. No i tutaj są jeszcze jakieś kamienie, po których można jechać. Jak widać, wybrałem dobre auto do, do tego. No to już tu jestem. To, no to teraz czas przetestować tą dużą górkę, co jest o tutaj, po lewo. No to teraz troszkę wam, wam pokażę o, o to miejsce. Nie, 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 nie przewracać, nie, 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 nie. Nie. No to ja wam teraz to tak na szybko pokażę, zobaczymy. No, no, no to tutaj jest o taka oto góra. No to tak wygląda ta mapa. No to następne miejsce się nazywa zawieszenie. I tutaj myślę, że użyję tego auta. To, to miejsce, myślę, przetestuję tym autem. To nie wiem, najpierw to może. No to naprawdę fajnie wygląda, jak to auto tak potem jechało. To tutaj są takie ma- małe górki. I tutaj jest, jest kolejna taka piramida. Tutaj są chyba, to są chyba krawężniki.
No, no to to wygląda o tak. No to to następne miejsce się nazywa miasto. Jak widać, tutaj są takie krawężniki. No, są krawężniki, są jakieś klocki, co pewnie mają przypominać budynki. I tutaj było jedno, co tutaj jedna rzecz chciałem wam pokazać. Oto. To jest chyba parking. Teraz, tu, teraz tam do środka wjadę. Piętrze, tutaj można auto zaparkować. Mamy, chyba mam troszkę za, za wysokie auto mam. Nie, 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 nie. Jak widać, bo nie, jednak mi się udało z te, udało mi się z tego wyratować. No to to jest dość nawet fajne. Można sobie skakać z jednego parkingu na drugi. O tak, ładny most. Właśnie zrobiłem. No to to było ostatnie. Pewnie dużo... Ja w tym filmie dużo rzeczy pominąłem, ale to dlatego, że, że już, że już ten film nagrywam przez ponad pięćdziesiąt minut, więc i, po, więc i nie chcę, żeby, żeby był taki bardzo długi film, bo nikt tego nie obejrzy w całości. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i cześć!